Łukasz Uliasz, witam bardzo serdecznie. Dziś w tym krótkim filmie chciałbym wyjaśnić takie zagadnienie, które nurtuje i mnie, i myślę, że wielu, wiele osób we współczesnym świecie, to zajmować się dziedzictwem kulturowym czy historią. No, wobec życia to są tematy kompletnie nieistotne, ponieważ trudy życia wymagają zarobku, pracy zarobkowej, utrzymania rodziny, dzieci i tak dalej. Ale to wszystko kiedyś prędzej czy później się kończy, my zostajemy, każdy z nas przemija. I teraz, tak jak my wychowamy dzieci, wiele osób sobie z tego zdaje sprawę, takie będą następne pokolenia. Ogólna zgnilizna, która jest promowana w mediach, nie tylko w mediach, czy nurt przemocy, agresji, zabijania, filmy amerykańskie i tak dalej, promujące nienawiść, przemoc, agresję, morderstwa, praktycznie i krew na każdym kroku. Czy to ma kształtować nasze społeczeństwo, czy tak naprawdę powinniśmy wracać do takich wartości trochę wyższych niż przemoc i agresja? Widzimy, ile dzisiaj jest przemocy, widzimy to w zakładach karnych. Pracowałem też sześć lat w zakładzie karnym w Żytkowicach. Mogę podać liczne przykłady. W takim ośrodku katolickim antynarkotycznym Karan chociażby. Przez lata, w wieku osiemnastu lat tam zacząłem pracować, więc naoglądałem się też wielu rzeczy, ale ważne, abyśmy potrafili młodzieży i dzieciom przekazywać wartości jednak słuszne. Tu nie chodzi o względy, czy ktoś jest wierzący, czy niewierzący. Tu wcale nie trzeba wartości religijnych przekazywać, tylko wartości słuszne moralnie. Młodzież i dzieci tak naprawdę by chciały rozwijać swoje pasje i zdolności, te odkryte i te nieodkryte, często nie mają ku temu możliwości. Tak samo w miastach, a szczególnie na wsiach, gdzie ten rozwój społeczny jest nie zawsze doceniany. W wielu gminach też nie ma takiego właściwego rozwoju młodzieży. Młodzież wtedy ucieka do telefonu czy jakiegoś alkoholu, narkotyków, dopalaczy. Wszyscy narzekają, że tak jest, ale nikt tej młodzieży nie przedstawia innych możliwości. Warto właśnie, aby zwracać uwagę na takie aspekty, które kształtują młode pokolenie, a prowadząc różne zajęcia z młodzieżą, widzę, że ta młodzież chce Chętnie garnie się do takich ciekawych tematów i, i myślę, że i zawody te ginące by się rozwijały, gdybyśmy my dzieciom przekazywali tą wiedzę praktyczną i zachęcali tych dzieci do, do nauki, a tego się tutaj, do nauki praktycznych zawodów i, i różnych takich czasem zawodów, które w naszych rodzinach występowały, a dzieci czasem nie wiedzą, że dziadek był stolarzem, czy, czy babcia była krawcem, czy tam ktoś był szewcem w rodzinie i tak dalej. To tej historii rodzinnej też się nie przekazuje i dlatego ja poprzez swoje działania, nie tylko w upamiętnianiu miejsc pamięci, zabytków, jako opiekun zabytków powiatu kozienickiego, czy promując nasze dziedzictwo ludowe ziemi kozienickiej, chcę uświadamiać młodzieży, ale także starszym, że wszystko to, co nas dotyczy dookoła, to nie jest tylko jedzenie i picie i, i spanie, ale także człowiek się składa z innych aspektów i to kształtowanie człowieka zaczyna się już w szkole podstawowej, a przede wszystkim już w domu. I tak jak my przekażemy wartości tej młodzieży, tak ta młodzież będzie kiedyś w dorosłym życiu swojej, swoim dzieciom przekazywać te wartości, które potem budują nasze społeczeństwo. Tak jak chcemy mieć za ileś lat, tak powinniśmy my kształtować tą młodzież i przekazywać słuszne wartości, promować swoje, swój rozwój, promować swoje dziedzictwo, pamiętać swoją rodzinną historię. Bardzo wiele osób ma zaszczytne postaci w swoich rodzinach, żołnierzy, obrońców Polski w trzydziestym dziewiątym roku, a nawet dzieci nie wiedzą, że dziadek walczył czy to w trzydziestym dziewiątym roku, czy, czy w innych akcjach, czy Armii Krajowej, czy Gwardii Ludowej przed czterdziestym czwartym rokiem i innych wydarzeniach zbrojnych. Należy to uświadamiać dzieciom. Dopóki żyją dziadkowie, warto, aby dziadkowie przekazywały takie, takie relacje swoim wnukom, prawnukom. Wtedy potem mamy szansę, że ta wiedza przetrwa, a też będzie kształtować potem podejście tych dzieci w dorosłym życiu. Pamiętajmy o tym i zachęcajmy młodzież do, do takiego aktywnego poszukiwania nie tylko swojej tożsamości, ale też budowania swojej osoby na, na wartościach słusznych, godnych i, i, i dobrych, które, które będą budowały Polskę, a nie ją niszczyły wewnętrznie. Pamiętajmy o tym. Dziękuję bardzo serdecznie.